No. I... O. Dałeś coś? Nic nie dałeś. No to nie. Mamy tu coś? Nic tu nie ma. No dobra. No to... No, o tu są... Czekaj, tu byliśmy? Tu jest. O, proszę. Ło. Dobra. No to idziemy dalej. Teraz tam bym musiał wskoczyć. Używając jumping. O, coś tam mamy. Tak. Teraz tak. Tak. Ej, tam coś było. Schop... Ej! O, jest. Uda się, udało się. Już myślałem, że... Ha. Czekaj, tylko teraz mogę tu na lampę wskoczyć? Czy nie mogę? Nie mogę na lampę wskoczyć. Mogę... O, tu mogę, dobra. Dobra. Cak, jest. Mamy to. O! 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 Hej, ziomuś. Fu. Wsadziłem to? Wsadziłem. Widziałeś? Nie wolno to, bo nie miałeś kasku, widzisz. Kask na dole, a bez K K K K kasku na budowie nie wolno być. O, tu coś jest, tu coś jest. Jest płyn. Ha. Zobaczcie, mimo stare to jeszcze bąbelki są. O, jakie zielone się zrobiło. Ty, słychać nawet. Jezu, jakieś rakotwórcze to jest. Masakra.
Co tu mamy jeszcze? O, tego nie chcę. Tego też nie. Tu mamy coś. Dobra, nic tu więcej chyba nie ma, co? Ale coś by mogło być na rusztowaniu chyba, nie? Czy nie widać nic ukrytego? Jesteśmy na zewnątrz. Wow! Patrzcie! Dwa magazynki na was poszły.
Three mags left.
No, i zostały mi trzy. Jak to tak? Straszycie tylko. Tam ziomuś ma strzykaweczkę, czyli bym, będę musiał chyba jakoś się tam dostać. Do was. Tam są jakieś drzwi, nie? Ha, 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 ha. Jak ja mam się tam dostać? Ha, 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 ha. Ha, ha, nie ma żadnej drabiny. No bo po tym chyba nie wejdę, co? To znaczy, że tutaj... Tu są drzwi. Tu są déjà vu, o. Zasłonili. Ty, a ten pachołek co? Jezu, jaki on... Ten karton go trzyma. Aha. Czy jest tam w ogóle jakieś coś wybuchowego? Nic nie ma. Zauważył mnie. Trafiłem cię? Jest, nie żyjesz, mam cię. Kolejny? Dobra. Jeszcze ktoś? Pełne życie jest. <clears throat> Kefalumpy, kefalumpy. Tu jest drabinka, dobra, dobra. Tu jest strzykawka, ale mógłbym...
Tak jest. O, coś tam się schowało. Jaka cisza przed burzą. Nie? Dobra, tutaj na dole nic więcej chyba, chyba nie ma. To idźmy. O, już skoczyło. Jak to mówił papa, musimy iść zygzakiem. O, uwaga, uwaga, dobra, jest, jest. Jest, dobra. Tak. Jesteśmy, dobra. Gdzie teraz? Teraz tutaj. Mhm. Coś się budzi. Jesteśmy na zewnątrz, ale jakaś taka... Jakaś taka cisza jest, jakby... Tak nie, po, nie podoba mi się ta cisza. O, o. O kurde.
You've got company.
Kurde. Aj, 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 aj. Jeszcze ktoś? Mam cię. O kurde. Aj, będę musiał jakoś... Gdzie on jest? Tak, widział mnie? Dobra, chodź tutaj. Aj, za daleko. <laughs> Wiedziałem, że tutaj coś... Tu jest za cicho.
Przeżył. Ha, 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 ha. Ha, jest. Ściągnąłem cię, gadzie. Se kurde. Maszynówki sobie zrobili. Juhu! O, nie pękło. Ty! Wow. Czemu to tu nie pęka? Dobra, tu nic nie ma. Tu jest puste. Czekaj, to będzie tak szybciej jak ja. Tak, to powyciągam. Nie ma nic. Wszędzie pustki, pustki. Tutaj też nic nie widać. Nic tu nie widać. Mogę to? Nie mogę. Nie ma nic tutaj. O, tu coś będzie. W kibelku jest zawsze. No proszę. Mówiłem? Hop. Tu sobie nawet ktoś kepował. Na budowie, majster na budowie. Majster na budowie. Tego nie chcę. Chcę granacika. Tutaj chcę ammunition. O, aż wam kibel, drzwi wam wywaliło. Jest tam ktoś? Nie ma. No i wysrali rezinka. Zamiana. Co jest, ziomuś? Chodź, pomogę ci. A, czekaj, ty tego nie mogę. A mogę tam? Też nie mogę. Chciałem pomóc ci kopać, widzisz? No i dupson. A mogę taczkę sobie pojechać chociaż? Czerererererere.
Nie, nie, nie. Ło, ale silny jestem. Ciekawe, czy mogę ją... Uwaga! Dobra. Nie ma problemu. Jakby coś trzeba było więcej podać, to mów. O. Ty masz strzykaweczkę. Ty masz granacik. Macie coś jeszcze? Ty. Ty. A do tego domku nie można wyjść. No nie można. Się schował, patrz tam na górze i kurde myśli, że świeci, nie? Kozak z P K S u. New York! Ale stare te gazety. Nie ma nic. O, o, o kurde. Ło, fuck. U. No. O kurde. Ła! A, uciekaj! Kurde! Wow, fuck. Wow, ale ten ma strzały. Kurde. Tak go nie załatwię. O, o. No. Dawaj. Mam cię. Mam cię. Jeszcze jeden. O kurde. No, powiem ci, stracha mi narobiłeś. Gdzie on jest? Mam cię, ale ty też mnie masz. Nie mam strzykawki żadnej.
Ile mam tu amunicji? Tu mam dwie sztuki. Tu mam, dobra, wezmę to. Masz coś dla mnie? Ty? To sobie wezmę. Masz coś jeszcze? Jakąś strzykaweczkę czy coś? Bo ja jestem na... Na strzała jestem. Może tu w kiblu będzie coś? Różnie to bywa. Różne rzeczy chowają do kibla. No i po co ci to było? No i po co ci to było? O, ten coś ma. Jest, jest, strzykaweczka. Ah. No dużo mi tego nie dało. Hmm. Dużo mi tego nie dało. A, to jest to, co wyszliśmy, dobra. To my jesteśmy teraz tutaj na podwórku. Ale tu nie byliśmy na tym podwórku. Czy byliśmy? Nie, raczej chyba nie. O! U. A co tobie się ziomuś stało? Czekaj, tego nie chcę. Wszystko? O. Jest jeszcze coś? O, mogę tu na dach wejść? Jakbym spróbował, tak, o, jakby się popieściło, to by się zmieściło. O, tu jest magazynek. Eee, no, dobra, wszystko wiemy. Aha. No chodź. Bum. O! Co z tobą zrobiło? Jak to wygląda tutaj? Dobra, to byśmy mogli załadować. Jeszcze mi się coś wysypało, czy nie? Mm, tu mamy dwa.
Jak tam z życiem? Nie mam życia. Nie masz ziomu życia? A oni śpią, czy? Dziwnie to wygląda. Popatrz, zagrodzili się. Tu też nic nie ma, czyli musimy jednak wyjść tędy. Przepchamy szybę. Ja! Najlepsza broń do walki z zombiakami. Uuu, o, tutaj mamy laserki. Mamy zaminowane pole. Zaś musimy zygzakiem. A, zaś trzeba się schylać. Kanałami. Jak szczury. Aha. Huh. Hmm, hmm, hmm. Ja bym to wysadził najlepiej. Ale to... <laughs> Jak to położyli. Dobra, to musimy chociaż to spróbować. No.
Nice.
Dobra. To nam się udało, ale to... To byśmy zrobili boom z tego. Na przykład weźmy sobie tą butelkę. I teraz... Czy pytanie, czy trafimy? Wow! Uhuhu, ale ma, ale to ma rozrzut. <laughs> To nie tak miało być. Czekaj, w ogóle co, co tu jest? Nic tu nie ma. Zamknęli. Jak to tu wygląda? Mógłbym się tu schować?
O! Już myślałem. Ale się udało. Udało się, udało się. Stary szyb. Damy radę tam skoczyć? O. Tu nie. Na beczkę tak. Że trzy metry już mniej. O, ale tu są déjà vu. Dobra, musimy je podnieść. Ja! Kurde. O! Mam nadzieję. O, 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 o. No, op. No, dawaj do góry. Dawaj. O, fuck. Jak to jebnie, to tu jebnie wszystko.